Siemaneczko, krejzolkowicze, tutaj wasza krejzolka i...
Krejzolka mini.
Bez miniówy tym razem, ja mam miniówę.
No, dzisiaj bez miniówy, jakimś sombrero.
Czyżbym znowu wydała hajs na paczkę? Owszem, tak, tak było.
Tak, oczywiście.
Dlatego dzisiaj musimy ją otworzyć, ponieważ by nam zaraz tutaj impost zwrócił, zżygał.
I ostrą paczkę. I celnik by ją wyjadł po prostu pet shopy ze środka.
<laughs> Dobra, więc przechodzimy do otwierania paczki.
Mhm.
Czym otwieramy?
Igłą. Tutaj gdzieś, o tu, pokażę.
Żeby uwierzyli, że to na pewno igła.
O, jest nasza igła.
Pani, widać tylko nitkę. O, dobra, dobrze jest.
Jest, no jest, widać ją. Właśnie, bo to nie jest iPhone 16 Pro. Gdzie jest nasza paczka? Zobaczcie, mam paczkę. Taranuje ona wszystkie nasze pet shopy.
Wow! Ale ona jest spora, znowu zamówiłam.
I mojego Meksykanina.
To jest w jakiejś bluzce, czy to co to jest tam pod spodem?
Czemu to jest mokre?
To jakiś pleśniak będzie V2.
Czekaj.
Coś tam naszczał?
Pachnie autentycznie jak szczochy. Ewentualnie jak sok jabłkowy. Coś tu skisło, zdechło, ale ja widzę, że środek tej paczki jest mokry.
Może jest suchy.
Musimy się przenieść do łazienki. Jesteśmy w łazience. To jest obrzydliwe. Boże, Krejzolka się śmieje, ja wewnętrznie płaczę. Boże. O, to jest całe przemoczone. Naprawdę. Uwierz mi. Nie dotykasz tego. To jest unikalnie, co się wydarzyło.
Tam w środku też. Mam prywatny basen.
Tak to się prezentuje. Możecie zobaczyć tutaj, że jest woda. No bo one naprawdę były z Sheina. Ja bym się tylko zastanawiam, jak to się wydarzyło, szczerze. To autentycznie jest widać. Bo to jest mokry. On jest autentycznie mokry. Zobaczcie, on tu ma jakąś kokardkę. Kokardka pływa. Ja z niej mogę wyciskać wodę. Nie wiem, jestem załamana.
Wraz z Krejzolką Mini przenieśliśmy się do kibla, ponieważ <laughs> ta sytuacja nas zaskoczyła całkowicie. Zróbmy pokaz pet shopów w wannie.
Tak się prezentuje.
Nie zrobimy twerk testu, co? Nie no, trzeba w wannie.
Ugh, twerk test. Czy on robi twerk dobrego? Nie no, on się jakiś upośledzony. Nie ma rury, jakaś kula jest. Mamy ślimaka. Takiego ślimaka pokrejzolka ma. Nie.
Został zaatakowany rdzą. Weź się może podlej prysznicem. Weź się przepłucz prysznicem, proszę cię. Do tego się nie da dotykać nawet, to jest obrzydliwe.
Czemu to jest tyle pomarańczowego? Mamy żabę.
Ona wygląda jak...
Jak do twojego tego serialu.
Tak, ona by tam pasowała idealnie na rurę.
Bardzo. Nawet dobry.
One zostają, bo ja chciałam się ich pozbyć.
Jest bardzo gross. What the hell? No się zesrał, ja nie mogę.
<laughs> Ja go nawet nie chcę dotykać.
No głupio wygląda, ja też go nie chcę dotykać.
A twerk test.
Kuper.
O, to jest jamnik, to jest sawana...
Wow, nie wiem kiedyś...
To jest 909, to jest ten najdroższy.
Tak, to jest 9 z 9, to mam taki clickbait na miniaturkę.
I ona chyba zostaje, jest taka piękna.
Ale to fajne jest.
Taka anime dziewczynka trochę.
I robi... Nie robi twerku, o kurde, ale słabe. Co to jest?
No, ta panda trochę przeszła.
Ona jest po prostu... Ale w sumie ona ma taki swój vibe.
No, vibe hippiesa trochę.
No, rel. Łapie się za serce, też się tak łapie jak...
Jak otworzyłam tą paczkę i zobaczyłam, że to jest mokre, tak się złapałam.
Dobra, tego już widzieliście chyba. On jest strasznie duży, to jest w porównaniu do mojej ręki.
No, ziomek... On rusza głową, czy on...
Ja mam małe ręce, ale...
O, weź go tak tyłem, tak całkowicie, o, tego wykręć. I on teraz jest taki opętany.
Kurde, aaaa!
Pa, co on tutaj ma?
Aż mu się tak obcieka. Ja nie mogę, co to w ogóle jest za gra? Za paczka i w ogóle.
Go da się <laughs> chyba odmyć jakimś zmywaczem czy czymś.
Nie ma jakiś tutaj... Wydaje mi się, że on chyba miał taki pattern.
To...
Jest Biedronka!
Razy dwa.
Jak kiedyś była wojna, pierwszy odcinek, który robiła miniaturkę, z tego co pamiętam, był o wojnie Lidla i Biedronki.
Biedronki. A ona ma ładne te policzki, ma ładny gradient.
Ona ma namalowane.
Ona trochę wygląda, jakby trochę nie wyspała się.
Biedronkę już widzieliśmy na jednym odcinku, to jest chyba trochę inna.
Ta ma te kwiatuszki ma wytatuowane.
Ślimok. Chyba już go pokazywałam. Co to dwa? O nie!
Był on.
Mikrus!
To tak, Mikrus i on ma to ciało Illuminati.
Tylko nie on.
Jak w ogóle chyba 3 razy otwierałam na paczce.
Tak?
Jednego się pozbyłam, drugi został jako Mikrus i bo pamiętam, że na pewno był jakiś pingwin i ja się go pozbyłam. I to jest chyba ten sam. On do mnie ciągle wraca.
O, ale on ma dobry twerk test.
Znowu się trzeba będzie go pozbyć. Ona jest piękna, aczkolwiek serowa niunia.
Serowa.
A ten... To jest Gouda. Nazwę ją Gouda. Ona musi tak robić? Pięknie, pewnie. Mhm. Gouda pięknie. Ser damski, czy jak one tam jeszcze mają.
Gouda. Gouda jest najlepszy. O, jej brat. To jest jak on ma.
To jest brat!
Tak, to jest camembert. Bo on jest taki biały. Taki dziwny jest od środka, od zewnątrz.
No bo to on jest ten spleśniały już taki.
Sam jest spleśniały. Camembert dobrze brzmi. A to co to jest?
No to jest ten, koleżanka tamtego.
Po co w ogóle są te skrzydła? One są z takiego słabego materiału, że ja bym trochę nią potrzęsła.
Ja chciałam zrobić lepszy materiał z tego, ale trzeba otwierać wannie. Pokaż jej rogi. Czy ona ma jeden róg? Nie, ona ma dwa, <laughs> ale tak wychodzą z jednego.
Może mi się ten lepiej by wyglądała. Twerk test, nie ma twerku, bo to jest gówno. Ta, nie.
Żółwik, co to jest jeszcze z żółwika?
Zobacz na jego nos. I'm dead.
Rzuć nim, nie chcę na niego patrzeć.
On jest taki ciężki, że wolę nie wyrzucać.
Dziurę zrobi w wannie. O!
O,
On zostaje, bo ja go chciałam bardzo do kolekcji, bo chciałam kolekcjonować ślimaki. A on jest, no taki trochę nie jest dobity.
ładny.
No trochę.
Trochę jest. Ale fajny ma dupę.
No ma tutaj tak jak kupa.
No, kolejny pingwin.
O nie, ja nie chcę pingwinów, a one ciągle, one do mnie chcą. Ileż można otwierać pingwiny? On ma inne ciało niż ten, czy mi się wydaje? Tak! W sensie od głowy. Ten to tam wywalony w niego.
Aha.
Zobacz, nie chcę go. O nie! O, ziomeczek, nie idź do tych. One się muszą wykąpać.
No, on ma inne ciało, bo ja mam całe ręce.
Dlaczego on tak... On wyblakł, czy on po prostu taki jest nieudany?
Nie wiem, ale ktoś to miał psa. Może on osikał.
On też jest jakiś wyblaknięty, Boże. Ja trochę za nie zapłaciłam. Dlaczego one tak wyglądają? Czy on ma...
Słaby twerk.
Czekaj, czemu on ma coś pod szyją? Aha, myślałam, że on jest tak wyblaknięty, że pod szyją w ogóle ma inny kolor. Nie robimy twerk testu, bo... Zobaczymy, czy on świeci.
Nie świeci.
Może zaświeci.
Musi być nagrzany. Dobra, weź wszystko światło.
Ale...
To się jeszcze świeci.
O! O! Kolega świeci, który to świeci jeszcze.
Widać to w ogóle na kamerze?
Widać go, bardzo widać go na kamerze.
Jest ciemno teraz.
No, go widać. Dobra, mały techniczny problem. Nie mam pojęcia, jakim cudem tego nie zauważyłam i jak to się w ogóle wydarzyło, ale ten złom, którym nagrywam, uciął mi pewną część nagrania. No i przez to nie mam komentarzy niektórych moich pięknych petshopików. A więc nagrywam je teraz. Muszę dograć bez Krejzolki Mini, ponieważ mnie zostawiła. Poszła się uczyć, jak jakiś plebs. No nie, znaczy ona ma ambicje, dlatego. Skomentujmy te dzieciaczki. Mamy tutaj świnkę. Wydaje mi się, że świnkę już mam taką samą, tylko że ja zawsze mylę, bo są dwie takie same praktycznie, tylko jedna ma fioletowe oczy, jakieś takie główienko tutaj jakby nasrało jej coś w oku, jakiś ptak. Druga ma takie plusy, takie plusiki, bo ona jest taka matematyczna. No ale którą z niej posiadam. Ona się trochę gibie. Jakaś taka niewyrobiona jest, trochę ma taką dupę wystającą, dlatego tak robi uuu. I nie ma pomalowanych niektórych kopytek, ponieważ taki design Hasbro chciało zrobić, że ona ma takie, ona jest taka inna. Dobra, wykopujemy. Następny! Ten oto żółwik, co żółwia przypomina tak, jak ja przypominam papieża. What the fuck is this głowa? To wygląda tragicznie. Ten wzrok, I mean, dajmy tutaj zdjęcie żółwia obok, że to wygląda przerażająco. Dlaczego to ma taką wielką głowę, jak żółwie się chowają w skorupę? To on ma zdjąć tą głowę i dopiero wtedy się schować? What the fuck? To jest tak brzydkie, że nie, to już koniec komentarzy żółwika. Next! O, tutaj to jest gwóźdź programu, czyli najlepsze, co nas spotkało w tej paczce. Już jest trochę wysuszone. Jest to Destiny Tygryska we własnej osobie!
Hihi. Ale anyway, co jest z tą kicią nie tak? Z przodu, jak tak na nią patrzycie, jest pięknie, fajnie, super. Wygląda na stan normalnie celujący prawie, że tylko że noska jej brakuje. Ale obrócimy kicie. Tak jakby ona ma jakąś taką znaczek, ja nie mogę powiedzieć jak on, ale przypomina mi pewien znaczek, którym posługiwali się osoby za czasów Hitlera. <coughs> Trochę niekulturalnie tak rysować takie znaczki. Nie popieramy osoby, która to narysowała. Ma zdarte tutaj te fajne takie kropeczki na uszkach. W ogóle mi to przypomina te takie, co ja widziałam na Facebooku. Tak. Mhm. Krejzolka is so old używa Facebooka. Oh no. No ale widziałam taki post, że niby tygrysy mają na uszach takie właśnie plamy, że one niby oczy mają udawać, żeby inne zwierzęta jak podchodzą myślały, że tygrys się na nie patrzy. Nie wiem, jak to działa. Ja nie jestem zwierzęciem, które myśli, że tygrys ma oczy z tyłu głowy, ale najwidoczniej są takie zwierzęta, które są na tyle tępe, że widząc kropki na uszach myślą, że to są oczy, nie? Wracając do kotka tygryski, no to ona tych oczu na uszach nie ma, bo są zdrapane. Rura chyba git, trochę opadniętą ma główkę i mardzę, no ale co się dziwić, jak kurde przyszło w mokrej paczce. A ja wam mogę coś pokazać, bo ja mam też fejka tego kotka. Zróbmy szybkie porównanie oryginała i fejka. Na pierwszy rzut oka widać, że fake jest wyższy, co jest plusem dla fejka, ponieważ im wyższy, tym lepszy oczywiście. Ja lubię duże. No i kolor też się różni, ponieważ fake jest taki żółty, taki bardziej bym powiedziała, że jest naturalnego koloru śnieżnego tygrysa, a oryginał jest trochę zbyt biały, jest biały jak kartka papieru biała. Ja wiem, że tu jest ciemno jak w pizie, ale no przepraszam bardzo, no lepszych warunków nie mam. No to ten kotek to on był w lepszym stanie, tylko trochę mu się tutaj pyszczek zdarł. No ciałko to praktycznie the same. I twerk test oczywiście, zobaczymy czy... Nie, no fejurek ma lepszy twerk test, no co ja mam poradzić, no. No ale ta kicia, ta niunia, ona nie była tutaj w tej paczce. W ogóle teraz tak zauważyłam, ona ma łapę tak do góry też jakby. Może dlatego, może stąd jakaś osoba wpadła na to, żeby ten znaczek narysować jej na głowie. Proszę, pozwalam wam obejrzeć resztę filmu.
No ktoś był bardzo niekulturalnie dość, że osikał paczkę, to jeszcze narysował takie coś na tym, na kotku. To nie jest ogólnie ładne. Ciekawe, czy to też była próba narysowania takiego znaku właśnie.
Dobra, a więc to ten unboxing miał wyglądać trochę inaczej. Trochę spodziewaliśmy się, że otworzymy go po prostu normalnie, na spokojnie, aczkolwiek...
Miał być zwykły. Był mokry. Był oszczany. Jest teoria takowa, że na pingwinie o tym znaleziono wcześniej włos. Włos był jasny, a nasz pies jest brązowy. Bardzo ciemny jest, ma czarne i brązowe włosy. Więc to nie mógł być jego włos. Wnioskujemy, iż to był włos jakiegoś innego psa. Pewnie był labrador, ale taki mały. To pewnie nasikał do tej paczki i oszczał nam wszystkie pet shopy, bo to tak capi.
Więc przepraszam za takie słabe komentary. Szczerze jesteśmy po prostu w szoku i nie wiemy, co w sumie powiedzieć, bo nawet taka osoba genialna jak ja, która otwiera tyle paczek, nie otwierała jeszcze tak mokrej paczki. <laughs> Krejzolka mini mi się tak krzywi, zaraz się zżyga, więc przepraszam was bardzo.
Żebyś wiedziała.
Elo, siema, nara. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w unboxingu, który będzie trochę suchszy.
Pa. Ja mam nadzieję, że nie będzie, który będzie suchy. Kolejną paczkę będziemy palić, będziemy ją ogrzewać, wrzucimy ją do pieca.